Dzień dobry moi drodzy, witam w niedzielę. Prosto z kwatery głównej i tutaj w kwaterze głównej, że tak powiem, będzie zachodził proces zwany śniadankiem. Ano z racji tego, że strasznie, ale to naprawdę strasznie kapie deszcz. I generalnie słychać nawoływania o pomoc, ludzie biegają z krzykiem, słychać dźwięk syren, bo niektórzy tak reagują na deszcz. Nie no, żartuję. Zainteresowani wiedzą, do czego to jest przytyk. Troszkę sobie kropi. Mało tego, kropiło całą noc, więc leżaczek jest mokry, dlatego śniadanie zjemy sobie tutaj. Większym problemem jak ten deszcz jest to, że skończyła mi się kawa. Z racji tego, że to jest i tak ostatni dzień pobytu tutaj w Bindudze, no to poczekamy sobie, aż się wstrzelimy w okienko pogodowe, kiedy przestanie padać. Ogarniemy tutaj wszystko, spakujemy się i jedziemy dalej. A co oznacza to dalej, no to sam jeszcze nie wiem, się okaże. Życzcie mi smacznego. Czegoś takiego jeszcze nie było. Ostatni raz portfel na przystanku znalazłem, jak byłem w trzeciej klasie w podstawówce, jak wracałem z lekcji religii. A teraz spaceruję sobie po ośrodku i leży coś takiego. Idziemy oddać na recepcję, bo może już ktoś o niego pytał. Natomiast dziwne jest, bo jest w nim tylko dowód osobisty i nic więcej. Więc pytanie, czy nie jest podrzucony i już wybebeszony. Przyznam szczerze, wyglądało to na portfel, który już został przetrzepany. Bo został tam tylko dowód osobisty, kompletnie nic więcej. Więc wydaje mi się, że ktoś go tam po prostu podrzucił, a nie zgubił. Akurat w tym miejscu. Opuszczamy Bindugę. Wszystko spakowałem. Musiałem jeszcze z dobrą godzinkę, jak nie dłużej, poczekać, aż mrzawka przejdzie, żeby można było złożyć namiot. I tak jest złożony w sposób tragiczny. I tak będę go musiał, nawet jak nie będę w nim spał, to i tak będę go musiał rozłożyć w celu wyschnięcia, bo jest naprawdę spakowany mokry, z błotem, piachem, śluzem i w ogóle wszystkim.
Dzień dobry, wyjeżdża pan?
Wyjeżdżam.
Dobra, zgadza się.
Dziękuję, do zobaczenia. No i wyjeżdżam z Binduki. Jedziemy dalej. Z urlopową wycieczką.
A few moments later.
No i jadąc w kolejne miejsce docelowe, przejeżdżamy koło Akademii Policji w Szczytnie.
Panie kapitanie, podporucznik Morawiec Waldemar ze szkoły w Szczytnie.
Dobra, dobra, kwity jakieś masz?
Tak jest.
Do Akademii Policji w Szczytnie uczęszczał podporucznik Morawiec Waldemar ze szkoły w Szczytnie. Dobra, jedziemy dalej. Budynek, przed którym teraz jestem, to ogromny, jak na miejscowość, w której się znajduje. I myślę, że również bardzo luksusowy hotel, który z tego co wyczytałem nigdy nie został oddany do użytku. Hotel w momencie, kiedy już był prawie gotowy, właściciel stwierdził, że on jednak dobuduje kolejne skrzydło tego budynku. Zaczął je również budować. Jak przejdziemy sobie w tą stronę, to zobaczymy tą część budynku, która nie została dokończona w ogóle. No i niestety okazało się w którymś momencie, że zaczyna brakować funduszy na to, żeby ów hotel dokończyć. U góry na tym koguciku, czy jak to tam się nazywa, mamy datę rok 2000, więc myślę, że gdzieś w tym okresie ten budynek miał zacząć funkcjonować, albo w tym roku został wykończony tak naprawdę do tego momentu. No i się usrało. Z tego, co mi się też udało w internetach wyczytać, no to budynek tak naprawdę jest pusty w środku, bo nie został on tak naprawdę nigdy ostatecznie oddany do użytku, nigdy nie został też wyposażony w sprzęty, które powinny w takim miejscu się znaleźć, czyli jakieś łóżka, meble, cokolwiek innego. O tyle, jeżeli chodzi o to, co się udało wyczytać w internetach. No a teraz wbiję do środka. Mam nadzieję, że mnie nikt nie pogoni, bo <laughs> hotel stoi w bardzo ruchliwym miejscu. Zresztą sami zobaczcie, ilość samochodów, która przed nim stoi. Wygląda tak, jakby on był po prostu zamieszkały.
Dołem po kolanach. Tutaj w takim dziwnym pomieszczonku jakaś toaleta. Nie wiem, czy to jest toaleta, która miała być taką toaletą ogólnie dostępną w recepcji. No i dobra, idziemy dalej. Sądząc po twórczości artystycznej na ścianach, budynek jest dość często odwiedzany przez okoliczną młodzież, która się uzewnętrznia na ścianach. A wejście główne do obiektu miało być właśnie tutaj. Szerokie, reprezentacyjne drzwi. Klatka schodowa z kutymi poręczami. I zobaczcie, winda. No widać, devastation następuje. Dźwig już był prawdopodobnie odebrany nawet przez UDET. O, piękny barek. Sala z kominkiem i z takim przeszklonym patio. Tu w kominku widzę, ktoś mimo wszystko próbował palić. Właściciel tego obiektu ma tutaj w tej miejscowości jeszcze jakieś dwa interesy. Nie jestem sobie w tej chwili w stanie przypomnieć co, ale czytałem, że o ile hotel był jego największą inwestycją, to w samej miejscowości, czy tutaj w jej pobliżu, ma jeszcze jakieś biznesy. Zobaczcie, jak są wykończone płytki. Naprawdę luksus.
No jestem w pierwszym pokoju hotelowym. Wydaje mi się, że jest całkiem przyzwoitych rozmiarów. Wyjście na balkonik i łazieneczka. Skądinąd naprawdę elegancka. W ładnych płytkach. Łazienki we wszystkich pokojach. W tych samych płytkach. O, tu już dochodzimy chyba do tej części, która nie została nigdy wykończona. Solidne, grube drzwi. No i tutaj widać, że tutaj z racji tego, że chyba tutaj jest łączenie tych budynków starego z nowym. Zobaczcie, nie zostało w odpowiedni sposób zabezpieczone i tutaj już weszła wilgoć. Teraz jestem w tej głównej, powiedzmy sobie, w cudzysłowie, wieżyczce, która znajduje się, generalnie pode mną znajduje się wejście, tędy wchodziliśmy. No i wygląda to na jakiś taki konkretny apartament. No tu są drzwi, wejście z korytarza, więc to wszystko tutaj to chyba był jakiś konkretny apartament. Śmigamy piętro wyżej. O kurczę, zobaczcie to. Przed chwilą stałem na balkonie i się nic nie działo. Zamkniemy okno, żeby nie napadało. Koniec szybu windy. Ostatnie piętro. Już burza się zerwała konkretna. A tu nie ma okna.
Wiatr szaleje niesamowicie, aż trzaska oknami i wybija szyby. Skoro już jestem w tak pięknym punkcie widokowym, to zobaczcie, co się dzieje na jeziorze. Dobrze, że teraz nad kajaczkiem nie pływa. Bo to już by była ciężka walka o przetrwanie. A ja jestem na czubku wieżyczki. A tutaj to wszystko, co już niestety nie zdążyło powstać. A to, co powstało, niezabezpieczone, zdążyło się rozpaść. No co, chyba wychodzę z hotelu. I tak na recepcji nikogo nie ma, więc w żadnym pokoju mnie nie zakwaterują. I wieje strasznie. No, ale drzwi się otwierają chyba na fotokomórkę. Jak ktoś chce wyjść, to się otwierają, także wychodzimy z interesu. Jeszcze ostatni rzut oka na to, jak to wygląda z zewnątrz.
A few moments later.
Przed nocą i mgłą osłoń mnie, zabierz z serca samotność, cień, co tam legł. Wytarguj od gwiazd ten czas, mój czas.
Wieczór, pomimo tego, że wczesny, robi się troszeczkę chłodny, więc musiałem zmienić stylóweczkę. A taka a la Fidel Castro. Brody mi tylko brakuje. I idę sobie jeszcze pochodzić po ośrodku, porobić jakieś fotoski i coś dla Was nagrać. Skowronkowa stołówka. Dzisiaj jest 28. Cóż tutaj takiego było w menu? Rosół z makaronem. Kotlet schabowy, ziemniaki, surówka, kompot. Jutro zupa fasolowa, gulasz, kasza, surówka, kompot. We wtorek barszcz ukraiński, kurczak pieczony, ziemniaki, surówka, kompot. Czyli surówka i kompot są w tak zwanym zestawie obowiązkowym. Pogoda nie sprzyja plażowaniu, to jest jakby oczywiste, ale myślałem, że będzie się tutaj coś działo więcej. Szopa łoska się na pomoście nie opala. Ratownika też nie widać. A nie wiem, co to są za porządki. Ale jezioro Sajno dość mocno wzburzone wiatrem. Jak to mówił Sławek Markiewicz, pamiętowa laska. Szefie, zbiera się na burzę. Dobra, zawijam stąd, zanim niejaka Lidka Dorecka zacznie mi tutaj nawijać bajurę o Schopenhauerze i tych wszystkich pierdołach, które tam pociskała. A w ogóle to zwykła dziwka z niej była. W pobliżu Augustowa był nagrywany jeszcze jeden odcinek w serialu 07 Zgłoś się. Czy może nie tyle sam odcinek był nagrywany, co sceny do tego odcinka były nagrywane też w Augustowie.
Pensjonat nad jeziorem, w którym ukrył się wspólnik Wasyluka z odcinka Ślad rękawiczki, kiedy to postrzelili policjantów po bójce na dworcu kolejowym i zostali aresztowani. No i Wasyluk gdzieś tam sobie wybył, a kumpel Wasyluka ukrył się w pensjonacie nad jeziorem i ten pensjonat jest niecałe 10 km stąd. Czy uda się tam dojechać i czy to jest nadal pensjonat, czy to było tylko zainscenizowane na pensjonat, tego nie wiem. No ale mam nadzieję, że uda się zaraz to sprawdzić i zweryfikować. No i pokazać Wam oczywiście. Także próbuję się dostać w kolejne filmowe miejsca. No nie wygląda to jakoś specjalnie okazale, ale to jest ten budynek. Od tamtej strony nad brzegiem jeziora jest taras i to w tym budynku spędził noc porucznik Borewicz z jamniczkiem i z pewną damą. I to w tym budynku w piwnicy znalazł i aresztował wspólnika Wasyluka. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wojaże i szukanie miejsc filmowych. A teraz szukam miejsca na nocleg. Bo to już taka godzina, że trzeba by było gdzieś się zakotwiczyć. Miejsce na nocleg wybrane. Mało tego, jestem już rozbity. Autko, namiocik. Metr od jeziora. Bardzo fajne miejsce. To jest pole biwakowe Krowi Róg. Byłem tutaj 2 lata temu bodajże, jeżeli dobrze pamiętam. A tam, za cyplem, jest ośrodek Walaska właśnie. Bardzo fajne miejsce, cichutko, spokój. Przemiły pan właściciel. Cisza, spokój. Więc myślę, że nocka tutaj będzie całkiem przyjemna. No a rano jutro jedziemy dalej. A teraz, żeby było romantycznie, pan rozpalił ognisko. Będę sobie mógł posiedzieć przy ognisku jeszcze. Słuchajcie, <laughs> takie rzeczy naprawdę się nie zdarzają. Jak widzieliście, rozłożyłem namiocik i pan mi rozpalił jeszcze ognisko, żeby mi było tutaj sympatycznie wieczorem. Po czym zaczął padać deszcz. I pan mówi, Wie pan co? Co pan będzie spał w tym namiocie i pan będzie marzł, bo może będzie zimno w nocy? Niech pan sobie śpi w przyczepie. Udostępnił mi pan przyczepę. I mogę sobie tutaj w przedsioneczku siedzieć. A jak będę chciał, no a prawdopodobnie będę chciał, no to sobie tutaj zrobię nocunię i tu się prześpię. Naprawdę szacun i wielkie podziękowania dla pana. Pana Jacka z kempingu Krowi Róg. Polecam Bruno del Mar. Deszcz przestał bębnić o przedsionek, więc chyba przestało padać. Idę zobaczyć, jak tam ognisko. A pali się aż miło. Zaraz sobie dorzucimy jeszcze czegoś. Tu jest jeszcze pieniek. Pan mówi, że go mogę wykorzystać. I też dorzucić, będzie cieplej. Cudowny klimat, naprawdę cudowny klimat. Uwielbiam takie miejsca, uwielbiam takie wieczory i takie spędzanie czasu. No i kładę się spać. Drzazgi sobie jakieś powbijałem w palec jeszcze na koniec. Trzymajcie się. Widzimy się rano i oby pogoda się poprawiła. Dobranoc.